Dzisiaj z grubej rury mamy przecieki do nadchodzącego serialu, kolejnego serialu ze świata Avatara. Wiemy, kim będzie nowy Awatar Ziemi i jaki będzie świat po czasie Korry. No ale co w związku z przeciekami? Czy to jakoś wpłynie na produkcję? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Lecimy! Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja, ja jestem El, a to jest kanał poświęcony animacjom i kreskówkom. Przecieki właściwie nigdy nie są dobre, a przynajmniej przeważnie nie są dobre. I na koniec tego odcinka wyrażę swoje zdanie na temat przecieków ogólnie. A to powiedziawszy, ten odcinek będzie pełen spoilerów. Ze względów prawnych nie mogę pokazywać żadnych materiałów, które wypłynęły, więc będziecie musieli po prostu mnie posłuchać, jak będę opisywać to, co wiemy. Więc jeżeli nie chcecie sobie psuć zabawy, bo są i tacy ludzie, którzy wolą poczekać, aż będzie premiera jakiejś produkcji, no to nie możecie obejrzeć tego odcinka. Jeżeli jednak jesteście ciekawi, no to zapraszam Was do dalszego oglądania. A na koniec jeszcze podam parę informacji około awatarowych, które niekoniecznie są związane z przeciekami, ale uważam, że są dosyć istotne i trzeba o nich powiedzieć. Jak już wielokrotnie mówiłam, Michael DiMartino i Brian Konietzko, czyli twórcy Avatara, jakiś czas temu założyli własne studio, które jest podporządkowane tylko pod markę Avatara. Studio Avatar. No, jakoś oryginalnie tego nie nazwali, ale po prostu w tym studiu będą produkować tylko rzeczy, które są ze świata Avatara. I mamy zaplanowane cztery filmy, o których już też mówiłam. No i mieliśmy zaplanowaną kolejną serię ze świata Avatara, tym razem z Awatarem Ziemi, co naturalnie dzieje się po akcji z Korry. Od otwarcia tego studia niewiele wiedzieliśmy. Mieliśmy szczątkowe informacje na temat filmów, wiedzieliśmy, jakie filmy są zaplanowane, ale nic poza tym. Tak samo ten film, który jest najbliżej, jego premiera będzie najbliżej, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, został ogłoszony do niego cast, ale tak poza tym to nie wiemy nic. I tak samo było ze wszystkimi innymi projektami. Do czasu. Parę dni temu, dosłownie parę dni temu, mieliśmy przecieki. Zanim jednak przejdę do tego, o czym te przecieki były i co nam pokazują, to chciałabym tylko zaznaczyć, że to w dalszym ciągu są przecieki, więc to nie jest potwierdzone info. Także traktujcie to z przymrużeniem oka, bo wiele rzeczy jest tutaj niedopowiedzianych, niejasnych i pochodzą z różnych źródeł, również tych niepotwierdzonych. Także w konsekwencji może się okazać, że to wszystko, o czym dzisiaj powiem, tak naprawdę będzie kompletnie inne. Bo produkcja tego serialu jest jeszcze na takim etapie, że jeszcze łatwo to wszystko zmienić. Co prawda wiązałoby się to z dodatkową pracą, do czego wrócę na końcu odcinka, ale no jest taka opcja, że mogą to wszystko zmienić. Początkowo była też opcja, że to mogły być po prostu ploty, ale ludzie doszukali się na LinkedIn pracowników, którzy pracują w studiu Avatara i mają po prostu jako doświadczenie pracownicze właśnie ten projekt.
o nazwie Aurora. Dlaczego Aurora? Bo w takich produkcjach bardzo często używa się codename'ów, czyli po prostu kodów, żeby w razie właśnie na przykład przecieków nie doszukać się, czym jest dany projekt. Więc w scenariuszu i w projekcie i w konceptach mogą widnieć inne nazwy niż faktycznie będą. I Aurora tutaj po angielsku znaczy zorza polarna i odnosi się do tego, że po prostu w tym świecie będzie praktycznie permanentna zorza polarna. Zaś innym codename'em, który się pojawiał, to było Seven Heavens, czyli siedem niebios, co również ma się odnosić do tego, co się będzie działo w tym serialu, ale o tym za chwilę. A teraz, co z tych przecieków właściwie wiemy? Zacznijmy od settingu, czyli świata, bo biorąc pod uwagę rozwój technologiczny na przestrzeni lat pomiędzy akcją z Avatara Aanga a akcją z Korry, wiemy, że świat rozwinął się tak mniej więcej do lat dwudziestych i poszedł w stronę steampunku. I już wtedy zastanawiałam się, jaki będzie świat przy nowym awatarze, no bo jakby naturalną koleją rzeczy byłby świat już bardzo modernistyczny, futurystyczny i zastanawiałam się, czy bohaterowie będą mieć na przykład internet. No i taki koncept mieszania spirytualistycznych, bardziej tradycyjnych światów ze współczesnością, często na przykład fantasy ze współczesnością, już wielokrotnie się pojawiał, więc to nie jest coś nowego. No ale zastanawiałam się, czy faktycznie pójdą w takim kierunku. Ale do tego serialu wyciekły między innymi tła koncepcyjne, które również potwierdziły się w storyboardach. I świat ten będzie trochę taki futurystyczny, trochę z elementami cyberpunku. Ale to nie wszystko. Zanim wszyscy tradycjonaliści oburzą się, ale jak to? To nie jest mój awatar? Warto wspomnieć, że taki był początkowy koncept awatara, w sensie awatara Aanga, kiedy twórcy chcieli początkowo, żeby Aang obudził się w futurystycznym świecie, a inspirację do tego czerpali z Cowboya Bebopa i Samuraja Jacka, gdzie chcieli połączyć świat duchowy, magię ze światem właśnie futurystycznym, nowoczesnym. Także przypuszczam, że twórcy bardzo się cieszą, że będą mogli przynajmniej liznąć troszeczkę tego swojego pierwotnego konceptu i doprowadzić go do realizacji. W storyboardzie było widać, że jedna z postaci porusza się na takim jakby na takiej deskorolce, albo raczej snowboardzie, tylko że latając. I teraz pytanie, czy to jest nowa technologia, czy nowa technika magów powietrza? Wiem, że ludzie tutaj od razu skoczyli do konkluzji, że no to na pewno znaczy, że świat jest nowoczesny. No nie do końca, bo może faktycznie po prostu jest to nowa technika magów powietrza, że już nie korzystają właśnie z latawców, tylko teraz z desek. Surfują sobie w przestworzach. Ale właściwie to może nie być taki cyberpunk, jak sobie teraz wszyscy wyobrażają. Teraz troszeczkę fabuły, a raczej takiego wprowadzenia. W tym świecie nie ma już czterech nacji, czyli ogień, powietrze, ziemia i woda. Nie. W międzyczasie, w czasach Korry doszło do jakiegoś kataklizmu, przez który Korra była zmuszona podzielić świat na siedem części. I teraz nie do końca jest wiadomo, czy odnosi się to do siedmiu miast, które przetrwały, czy siedmiu nacji. I to by było całkiem ciekawe, jakby, nie wiem, na przykład madzy metalu stwierdzili, że oni to są w ogóle super ekstra i oni potrzebują własnego kraju i już nie są z ziemi, tylko po prostu mają kraj metalu. Albo być może będą ponownie poruszać ten problem, zagadnienie, które pojawiało się już w Korze, czyli problem rasizmu, tylko nie w rozumieniu takiego normalnego rasizmu, tylko bardziej na tle społecznym, czyli madzy i nie madzy. Być może po prostu jedna z nacji będzie bez magii kompletnie. Wielu ludzi przypuszcza, że ten kataklizm prawdopodobnie doprowadzi do śmierci Korry i w ten sposób będziemy mieć nowego awatara. W każdym razie ten świat, co zresztą sugerują właśnie te tła koncepcyjne, które wyciekły, jest właściwie postapokaliptycznym pustkowiem, trochę jak w Mad Maxie. Czyli jakby dalej są te elementy futurystyczne, cyberpunku, ale właśnie w takim, no, wastelandzie po prostu. Trochę może jak w Falloutie, coś w ten deseń. Na jednym koncepcyjnym arcie było widać miasto, które przypominało o Maszu, tylko że było w takiej totalnej ruinie, zarośnięte takimi pnączami, więc nie wiemy, jakie miasta faktycznie przetrwały ten kataklizm. A ten wasteland jest pełen niebezpieczeństw, nie tylko społecznych, ale również atmosferycznych. I teraz uwaga, główną bohaterką będzie dziewczyna o imieniu Pavi. Chociaż pamiętajcie, że trzeba brać pod uwagę, że może być to imię codename, bo na przykład przy produkcji Awatara Netflixowego Awatar, w sensie Aang, nazywał się Danielem, więc być może zmienią to imię, ale na chwilę obecną jest to Pavi. Nasza bohaterka będzie mieć dziewięć lat i nie będzie mieć jednej nogi. Co według mnie jest super ciekawym konceptem, ponieważ wszystkie magie w świecie Awatara bazują na sztuce walki i akurat ten, który, ta sztuka walki, która jest podporządkowana pod magię ziemi, bazuje na takim ugruntowaniu, takiej stabilnej postawie i takich topornych, ciężkich ruchach, głównie nogami. Więc no fajnie, że od małego nie będzie mieć lekko, że tak powiem. I zwyczajnie ciekawi mnie, jak sobie z tym poradzą. Ale nie mam tutaj jakichś dużych obaw ze względu na to, że świat Awatara wielokrotnie poruszał tematy właśnie ludzi, bohaterów z niepełnosprawnościami. Mamy przecież Toph, mamy Tao, czy chociażby Minghao, więc tutaj nie boję się, czy pokażą to dobrze, czy nie. I tutaj Pavi ma protezę nogi, aczkolwiek nie jest to taka proteza w kształcie nogi, tylko po prostu taka metalowa część, która umożliwia jej chodzenie. Pavi będzie mieć również swojego zwierzęcego przewodnika, który jest czymś w połączeniu małpy i kota, na którym zresztą nasza bohaterka będzie jeździć, przynajmniej na początku, jak jest mała, a ta koto-małpa nazywa się Git. No to Git. I nasza Pavi podróżuje z dorosłym magiem powietrza bez strzałki. Jak wiemy, strzałka jest tak naprawdę tatuażem, który otrzymuje się, kiedy osiągnie się jakiś tam poziom w magii powietrza. Więc może zwyczajnie nigdy nie otrzymała tej strzałki i nie miała uroczystości. Nie jestem pewna, czy jest to kobieta, czy mężczyzna, ale do tego zaraz wrócimy. Bo z kolejnych, bo na kolejnych konceptach już widzimy, że tą strzałkę ma, tylko że ta strzałka nie jest taka jak zwykły tatuaż, jak wszyscy magowie powietrza mieli wcześniej, tylko jest właśnie taka futurystyczna, jakby była światłem albo takim, nawet nie wiem jak to określić, po prostu wygląda futurystycznie i jest troszeczkę inna, nie jest tak jak normalna strzałka, tylko ma jakby dwie końcówki, taka mini choinka i dopiero strzałka. Ja, jak ja to opisuję, to jest po prostu, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Możemy też domniemywać, że ten mag jest częścią Białego Lotosu, ze względu na to, że ma ubranie jak w Białym Lotosie, tylko że w wersji takiej jakby zbroi poniekąd. A w storyboardach ten mag ma imię, nazywa się John albo Jen i mówią do niego w rodzaju męskim, więc już wiemy, że jest to facet. I w tym momencie się pogubiłam, bo sama nie wiem, którą opcję wybrali. Czy to były różne koncepty na przestrzeni lat produkcji, czy to ta jedna osoba, a może to ktoś inny, może to siostra Powi, ponieważ Powi w tej historii ma siostrę bliźniaczkę, ale zostały rozdzielone po urodzeniu. Powi została zmuszona do życia w biedzie i na ulicy, kiedy jej siostrę wzięto pod opiekę do Białego Lotosu, bo jakby wiedzą, że jest awatarem i uznali, że no ta osoba bez nogi nie będzie awatarem, nie może być awatarem. Problem w tym, że wygląda na to, że obie są awatarem i obie mają moce. Mieliśmy już podobną sytuację z awatarem Roku, tylko że jego brat bliźniak zmarł, czy tam zginął przed tym, jak u Roku objawiły się moce awatara. Przy czym tutaj mój przyjaciel zwrócił mi uwagę na to, że przecież awatarem jest się od dziecka i to nie jest tak, że moce dostaje osoba nagle przy tym teście. Więc nie jestem pewna, jak oni to rozwiążą. Czy podzielą Rawę, podzielą ducha, a może uwolnią Watu i będziemy mieć znowu ten wątek ze złym awatarem i dobrym awatarem, tylko że po prostu ta siostra Powi, która by miała tego złego awatara, albo będzie na odwrót, po prostu kontroluje go na tyle, że nie staje się zła, bo to też jest jakaś opcja, przy czym Watu na razie jest w drzewie, więc nie wiemy. Chociaż może ten kataklizm po prostu go uwolnił. Jest też teoria, że być może podzielą się jakby mocami, w sensie nie, że one sobie wybiorą, tylko po prostu tak się podzieli, że jedna będzie miała kontakt z duchami i tą częścią właśnie spirytualistyczną, a druga będzie władać żywiołami. No więc w konsekwencji będą musiały współpracować, żeby być jednym całym awatarem, jeśli to ma sens. Albo odwrócą się przeciwko sobie, co jednak chciałabym, żeby się nie wydarzyło ze względu na to, że to by było powtarzanie tego, co było w Korze i odgrzewanie kotleta, nie? Z tym złym i dobrym awatarem. Przy czym jest potwierdzone, znaczy w tych przeciekach, że będzie moment konfrontacji, bo ta siostra Powi coś przed nią ukryła, czy ją okłamała, nie do końca jest to jasne i to doprowadziło do kłótni po prostu.
Ale prawdopodobnie ta kłótnia bardzo szybko się zakończy, nie? Nie mam zielonego pojęcia, jak to rozwiążą, ale osobiście uważam, że jest to szalenie ciekawy koncept, szalenie ciekawy wątek i naprawdę nie mogę się doczekać. A i istotne jest też to, że Pavi jest pisana jako Aang, a jej siostra jako Korra, w sensie jeśli chodzi o charaktery, nie? Coś w ten deseń. Pavi mieszka w miejscu, które nazywa się Elora, co wygląda jak taka świątynia powietrza wbudowana w skały i jest ogromna, jest potężna. Będzie też coś związanego z jakimś duchowym okiem, które będzie złe i dziewczyny będą musiały to pokonać. Będzie też montaż treningu, trochę wspomnień, trochę zabawy. Wiemy też, że Biały Lotos znajduje się w Elorze, tam gdzieś pod ziemią i zajmuje się ratowaniem świata. No i z jakiegoś powodu trzyma jedną z sióstr w jakby takim areszcie domowym. To tyle, co wiemy ze wszystkich przecieków. Sytuacja jest bardzo dynamiczna i na dniach może pojawić się jeszcze więcej, ale na chwilę obecną tyle z tego wiemy. No a na podstawie tego, co mamy, możemy jedynie spekulować, bo tak jak mówiłam, niekoniecznie znaczy to, że te przecieki po pierwsze są prawdziwe, chociaż raczej tutaj na dziewięćdziesiąt dziewięć procent są prawdziwe, no ale być może twórcy po prostu zmienią wszystko w międzyczasie. Jak powiedziałam na początku, przecieki praktycznie zawsze nie są dobre. Ja wiem, że niedawno mieliśmy przecieki z drugiego sezonu Hazbin Hotel, gdzie była cała piosenka, gdzie były praktycznie całe sceny, całe odcinki i mieliśmy też przecieki z Miraculous z szóstego sezonu, ale szczerze jakoś tak mnie nie zainteresowały. Te przecieki były takie sobie, słabe, że tak powiem, a zaś Hazbin Hotel ja osobiście po prostu nie chciałam sobie psuć zabawy, bo jednak wolę obejrzeć gotowy produkt. Ale o Hazbin Hotel mówiłam na TikToku i w shorcie i mimo że nie mówię tam absolutnie nic o tym, co widzimy w tych przeciekach, o czym są te przecieki, nie pokazuję żadnych materiałów, czy to wideo, czy obrazków, nic, absolutnie nic, po prostu siedzę i gadam, to dostałam copyrighta. W sensie dostałam e, ostrzeżenie o prawach autorskich i ściągnięto ten film z TikToka i <laughs> no nie wiem, co zrobić, bo w ogóle te prawa autorskie dostałam od firmy, która tak naprawdę w ogóle nie ma nic do rzeczy do Hazbin Hotel. Jakby to nie jest tej firmy, więc oni sami nie mają praw do Hazbin Hotel i jakby na tym filmie nie pojawia się nic z tego, więc no nie wiem, czemu mi dali właśnie prawa autorskie. Odwołałam się od tego, no ale już minęło pięć dni i dalej nic nie wiem. Zresztą nie dawało mi to też opcji, żeby odwołać się, że to jestem ja na filmie i nic tam nie pokazuję, tylko gadam. Bo jak chciałam taką opcję zrobić, to kazało mi wysłać dokumentację Że mam prawa do siebie. Chyba. <laughs> Także wiem, że były te przecieki, po prostu jakoś niekoniecznie chciałam o nich rozmawiać. Jak zawsze przecieki bardzo łatwo znaleźć w internecie, więc jeżeli ktoś się uprze, to może sobie poszukać. Ja was nie będę zatrzymywać. W każdym razie mam wrażenie, że te przecieki nie są jakoś takie super mocno spoilerowe, bo tylko mówią, kto będzie głównym bohaterem, jakie postacie będziemy mieć, co prawdopodobnie wiedzielibyśmy po prostu z takiego zwykłego opisu. Uznałam, że warto to poruszyć, żebyśmy mieli pole do dyskusji. Konsekwencją przecieków, szczególnie że są na takim etapie produkcyjnym, czyli właśnie storyboardy i animatiki, jest to, że można tą historię jeszcze zmienić. Co prawda nie wiem, czy twórcy wyjdą z założenia, że no bez sensu, teraz musimy wszystko zmieniać, no bo jednak pracuje się dosyć długo nad jakąś historią, więc jeżeli mieli już wszystko dopięte do momentu, kiedy można robić storyboardy, no to bez sensu, żeby to teraz zmieniali. No ale nie wiem, być może będą chcieli to zmienić i w takim wypadku po prostu będziemy musieli na ten serial czekać troszeczkę dłużej. Prawdopodobnie przesunie się to o parę lat. Też jeszcze z takich informacji około awatarowych to wyszła taka książeczka o panu Kapustce dla dzieci i tam w tej książeczce potwierdzono, jak ma pan Kapustka na imię, a nazywa się Kai. Co prawda nie wiem, na ile to jest kanoniczne, ale jednak wyszło spod szyldu Nickelodeon, więc możemy uznać, że tak faktycznie ma na imię. A druga informacja to koncert. Koncert, na którego premierze byłam w Londynie. Orkiestry symfonicznej z Avatara, na którym pojawił się nawet Brian Konieczko wtedy. W końcu zawitał do Polski. Odbędzie się trzeciego marca w Łodzi i ludzie, absolutnie polecam. Całym sercem. Ten koncert jest cudowny. Taka przebitka, mam taki właśnie kubek z tego koncertu, bo jak wspomniałam, byłam w Londynie na premierze i tak mi się spodobało, że idę drugi raz. Ja będę w Glasgow, bo jest u mnie pod domem, że tak powiem, i idę w lutym. Także naprawdę, naprawdę polecam. Jeżeli macie okazję, to lećcie do Łodzi i obejrzyjcie ten koncert. Mam nadzieję, że bilety jeszcze są. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o nowej serii Avatara. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii i spekulacji, bo ja szczerze bardzo się jaram. Cały ten koncept brzmi super ciekawie i wydaje się być wyzwaniem dla twórców, jak to pociągną, jak to pokażą. I myślałam, że będzie ciężko wymyślić coś nowego, innowacyjnego w świecie Avatara, a jednak coś im się udało wymyślić. Wybrali sobie dosyć ciekawy wątek. No i mówię, mnie się bardzo podoba, ale miałam dyskusję z moim przyjacielem, który jest absolutnie na nie i jest negatywnie nastawiony do tej całej serii. Więc chcę poznać wasze zdanie na ten temat. Otwieram pole do dyskusji, macie w komentarzach. Dajcie znać, co myślicie. Tymczasem to by było na tyle w tym odcinku. W tym miejscu chciałabym podziękować wszystkim moim patronom, którzy nieustannie mnie wspierają, za co bardzo wam dziękuję, bo to przybliża mnie do moich celów, które Już niedługo będę mogła coś o nich powiedzieć. Jeśli też chcecie być moimi patronami, to wiecie, co robić. Wszystkie linki znajdziecie w opisie do wszystkich moich social mediów. Tym razem nie będzie tam linków do materiałów źródłowych ze względu na to, że no, są to przecieki. Nie chcę tego, wiecie, puszczać w świat. Zresztą, skoro są to przecieki, to bardzo szybko będą po prostu ściągnięte, więc nie ma sensu dawać wam linków, bo i tak pewnie będą usunięte. A no, bo na chwilę obecną po prostu usuwają wszystkie linki dosyć sprawnie i szybko. No, w każdym razie linki do social mediów tam dalej będą i wrzucę też wam link do tego koncertu, gdybyście chcieli kupić bilety. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, do czego was zachęcam, jeśli takie treści wam odpowiadają i żeby nic w świecie animacji nigdy was nie ominęło. Niech Kreskus Bóg Kreskówek ma was zawsze w opiece. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was po więcej. Cześć!